Cześć dzieciaki, dzisiaj jesteśmy w Harajuku. Będę miał casting za jakieś, e, no nie wiem, wydaje mi się, że za dwie godziny teraz. Więc co mogę w tym momencie zrobić? E, przejdę się gdzieś, coś może zjem, bo mogę wam powiedzieć, że jestem popierdolony. Jadłem tylko i wyłącznie jedno onigiri. I to nie jest zbyt dobre dla zdrowia, no ale tak właśnie to wygląda. Teraz jakiś fajny szocik zrobimy tutaj, jak ta ulica wygląda, bo wiecie, jesteśmy na tej ulicy Takeshita, czy coś takiego, Takeshita. To jest ta główna ulica w Harajuku, gdzie te wszystkie szalone rzeczy zawsze były, no nie? Teraz jest mniej, bo przez koronawirusa się wszystko pozamykało. No ale ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że ludzi też jest mniej. Po prostu jest na tej ulicy, na, na tej ulicy zdecydowanie mniej ludzi, bo nie ma żadnych turystów w Tokio. No nie oszukujmy się, jeżeli są jacykolwiek turyści, to są to turyści spoza, spoza Tokio, ale z Japonii, no nie? No i tak, i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dzisiaj trochę deskorolkujemy, to znaczy właściwie to zapomniałem, że będę kręcił film i wziąłem deskorolkę i szczerze powiedziawszy nie jest za bardzo wygodne. Ja teraz jestem w takim małym parku, tutaj macie taki szocik. Jesteśmy w Omotesando i w Harajuku, bo zawsze tutaj praktycznie pracuję. To jest Shibuya, Omotesando, Harajuku, to są miejsca, w których głównie pracuję, jeżeli chodzi o castingi. Więc może jeszcze coś nagram z castingu, zobaczymy. Tak jak wam mówiłem wcześniej, nic nie jadłem, więc zaraz, zaraz chwilę tylko ponagrywam tutaj i już mi się łapy trzęsą, bo mam brak energii. Kolegę spotkałem, skatera, i rozmawiam z nim, ten co, co pracuje w tym sklepie, to sobie tą deskę, deskę ogarnąłem, no nie? I ten, ja rozmawiam z nim i on mówi: stary, ty jesteś jakiś naćpany, a ja mówię, chciałbym być, ale niestety nie, jestem po prostu zmęczony. Czemu jestem zmęczony? Spałem praktycznie normalnie i tak dalej, no bo nic nie jadłem. Wstałem o dziesiątej czy coś takiego, jedenastej i nawet nie zjadłem śniadania, potem ogarniałem jakieś rzeczy w domu i wyszedłem. Mówiłem jeszcze ostatnio na streamie, ja za bardzo nie piję monsterków i takich rzeczy już, więc się zbieram i idę po jakieś naturalne źródło energii. Ludzie się na mnie tam patrzą, że stoję z tą kamerą, bo nie mam, mówię, żadnego gimbala czy czegokolwiek, więc po prostu stoję z tą kamerą, w ogóle zobaczcie tutaj, nie? Wziąłem ten, y, wziąłem ten stand do kamery, ten, ten, jak to się nazywa, stand do kamery, no nie? I zapomniałem tej części, która go trzyma, więc znowu lecę z ręki, ale mam, no nie? To, to jest ta deskorolka, co wam mówiłem, że sobie kupiłem, kurde, oczek wszystko w cholerę. I w ogóle ten, ten plecak, co sobie kupiłem, że zobaczcie, jaki upieprzony już. Nie, żebym ja go jakoś upieprzył, po prostu to jest taki materiał, który się tak strasznie się brudzi, no nie? No jesteśmy w tym momencie w takiej burgerowni, co się nazywa... Ech, kurwa. Nazywa San Francisco Pigs.
To jest jedna z moich ulubionych burgerowni w Japonii i to się znajduje w Harajuku, czyli, czyli wszystko jest, że tak powiem, na miejscu, nie muszę za bardzo latać. Tam, gdzie byłem w tym parku przed chwilą, to jest deskorolką dwie minuty tutaj, więc jestem bardzo zadowolony. Widać, że nie mam żadnej energii. Zobaczymy, czy jak zjem tego burgera, to będzie ze mną lepiej. Mm. Jakiś czas temu dowiedziałem się od mojego znajomego, że jest tutaj legalne C B D, tak jest jak, jak, tak jak jest legalne w Polsce, no nie? Idę właśnie tam w tym momencie i polecił mi e, miśki takie, wiecie, jadalne i powiedział, że jeden misiek ci wystarczy, żeby dobrze spać w nocy, więc e, <laughs> tak jak B D O S chce spać, <laughs> do Jezus. Idę tam właśnie, za-, zapytam, czy będzie można to kręcić, to wam mogę pokazać, jak to będzie wyglądało, bo tutaj już rozmawiałem z panią, tylko musiałem iść do, do bankomatu, zaraz, zaraz zobaczymy. Konnichiwa. Can you wave?
Hi.
<laughs> Wydaje mi się, że nie muszę komentować tego, co przed chwilą widzieliście. Jestem tutaj w środku tej dzieciarni i nie mam nic przeciwko, tylko że tutaj jest miejsce, gdzie ja zawsze sobie chilluję wieczorami. Ja nie wiedziałem, że w dzień tutaj przychodzą dzieci. Chciałem wam wyciągać to C B D, pokazywać wam te miśki, które kupiłem, ale no przy tych dzieciach tak trochę głupio wyciągać C B D. Don't be my friend, cause I will disappoint you. I will never show you that I want you. I'm not the type you think I am. Don't wait for moves, cause I'm not. Ja nie wiem, ile jeszcze ta kamera wytrzyma, bo już powiem wam szczerze, trochę nagrywamy. Znaczy trochę tam nagrałem, ale wystarczająco mocno, mocno baterii nie naładowałem. Tak czy siak, jesteśmy teraz w Miyashita Parku, to jest taki bardzo popularny park tutaj w Tokio. Nowo, że tak powiem, odnowiony. Jest tam też skatepark, ale ten skatepark jest taki, że tam są praktycznie same rampy, to zrobili chyba skatepark dla profesjonalistów i to jest kwestia taka, że kiedyś ten skatepark był większy, no nie? Oni chyba tak specjalnie zrobili taką małą przestrzeń, żeby tylko i wyłącznie dać ten skatepark, żeby był, no nie? Chyba Nike sponsoruje ten skatepark, coś takiego. Ale jeżeli jesteś kurwa kimś na poziomie ja, czyli na żadnym poziomie, jeżeli chodzi o skating, des-, deskorolkaryzm, to, to w ogóle tam lepiej nie idź, no nie? Dobra, to pokażę wam, jak to wygląda. To są te miśki, chociaż tak naprawdę to są gwiazdki C B D, nie wiem, czy to widać. C B D Tokio, C B D coś tam, coś tam. I ona mi powiedziała, no i to jest napisane nawet, że jest prawie dziesięć gram C B D w jednym takim miśku. Kolega, który mi polecił to miejsce i polecił mi te miśki, Powiedział mi, stary, weźmiesz takiego jednego miśka i śpisz jak dzidzi, nie? Śpisz jak bobas. Tylko kwestia jest taka, że jak weźmiesz więcej niż jeden, dwa, trzy, no to, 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 to możesz, możesz spać cały dzień nawet. To jest interesujące, że taką moc ma jeden, jeden glutowaty misiek. Zobaczymy, jak to w smaku. Podobno smak mango, tak jak już mówiłem. No i właśnie tak się to prezentuje. I drogie to było cholerstwo, bo zapłaciłem, no ja zapłaciłem z sześćdziesiąt dolarów za to, czyli sześć tysięcy jen. Czy to dużo, czy to mało, no to trochę kosztuje, ale jeżeli efekt jest dobry, to efekt jest dobry. Dostałem do tego jakiś gratisowy mixtape, który oni tam, oni tam niby, niby zrobili, no nie? Nie, nie posłucham, bo nie mam odtwarzacza C D, ale dziękuję bardzo, może komuś dam w prezencie. <laughs> Wyobraźcie sobie, że przychodzicie do kogoś na urodziny i dajecie mu mixtape, który dostaliście w sklepie z legalnym ziołem. Dobra, ale jako, że, że to jest takie menelskie troszeczkę miejsce na zasadzie, że tutaj młodzież przychodzi pić i ogólnie. No wszyscy tutaj przychodzą, ale jeżeli chodzi o młodzież, to przychodzą pić, no to stwierdziłem, że wypada sobie kupić piwko, wypiję sobie Asahi. Tu całkiem urocze siedzą przede mną jakieś dwie dziewczyny i wyobraźcie sobie, że chyba przepisują jakiś tekst z k-popowej piosenki, bo, bo słyszę, że gadają po koreańsku, a są Japonkami i słyszę, że przepisują i słyszę, że to jest tekst jakiejś piosenki przepisywany z jakiegoś tekstowo kropka p l, tylko że japońskiego. Te dzieciaki naprawdę na punkcie tego K-popu e, w Japonii, nie wiem, bo w Polsce też, ale w Japonii nie ma nic większego niż K-pop. Nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż koreański mężczyzna. Ja wczoraj poznałem takiego kolegę Koreańczyka i zdałem sobie sprawę, że on jest, bo on jest modelem i zdałem sobie sprawę, że on jest modelem głównie dlatego, że twarz ma całkiem wyjątkową, ale ma przepiękne takie włosy, takie kobiety. Jakby on miał włosy jak k-popowy chłopak, on by się nie mógł, on by nie, on by się nie mógł od dziewczyn po prostu ten, musiał, by musiał je pchać kijem, takim jak, jak Cartman w ostatnim odcinku South Parku, takim sześć, jeszcze ten, parę metrów ode mnie, nie wiem ile tam było, sześć stóp ode mnie, nie umiem, nie umiem liczyć po amerykańsku. Tutaj na, na, na punkcie K-popu mają najebane, ale nie zmienia to faktu, że to jest spoko, niech się tam bawią, niech się wygłupiają, tylko mi się wydaje, że to się w pewnym momencie im znudzi, że to jest taka, taka faza jak parę lat temu właśnie była na szaloną Japonię, teraz wszyscy mają to głęboko w dupie, a Harajuku wygląda, jakby tam nikogo nigdy nie było. Dobra, tutaj na zakończenie tego tematu parku wypiję piwko. O kurde, już się rozlało cholerstwo. Chciałem grzecznie zrobić, kurde, jak tam nie wiem, kto tam sobie pije piwo oglądając ten film, na zdrowie. Asahi Super Dry.